Cześć widzowie. Dzisiaj krótki odcinek, taki z trzy minuty. Tylko mówię, że będę budować mapę BedWars. Będą pewnie dłuższe jakieś odcinki, albo w podobnym czasie. Dzisiaj buduję środek mapy. No taki króciutki będzie odcinek z trzy minuty. I po prostu dzisiaj chciałbym, no już dzisiaj chciałem dłuższy odcinek, ale nie mogłem za bardzo nagrać. No i dzisiaj widzowie tylko buduję środek. Nie wiem, w jakim to będzie czasie te części. Mam do zrobienia środek. Yy, jeszcze do tego mam do zrobienia cztery bazy. Niebieska, czerwona, żółta i zielona. I po prostu chciałem taki króciutki odcineczek wam nagrać z Minecrafta. Po prostu tak będzie wyglądać środek. To jest moja budowana baza samodzielnie. Nie wiem, w jakim czasie będą części, ale pewnie co kilka dni. I widzowie, po prostu chciałem nagrać wam taki krótki odcinek z tego, że buduję Bedwarsy. Po prostu na kreatywie sam sobie buduję i widzowie, na razie, na razie.